Co my tak naprawdę powinniśmy jeść albo czego nie powinniśmy jeść, żeby zęby były zdrowe?
Mhm. No musimy uważać szczególnie na węglowodany proste, cukry proste, czyli właśnie no, po prostu słodycze, chrupki, ale także na przykład bułeczki drożdżowe, czy dodatki do takie cukry dodawane do na przykład jogurtów, gdzie wydaje nam się, że taki jogurt to jest taki produkt zdrowy i naturalny, ale jednak jak ma dodatek cukru, no to po prostu to jest słodkie i wszelkie takie produkty zawierające cukier będą szkodziły zębom, więc dieta powinna się opierać na warzywach, zdrowych węglowodanach typu kaszach, makaronach, no wiadomo, nabiał, jajka, mięso.
Tych słodyczy się często po prostu nie uniknie.
Oczywiście, że nie.
Ale czytałam kiedyś takie badania, że sprawdzano dzieci, które ilościowo zjadały tyle samo słodyczy, ale jedne jadły je na przykład tylko w jeden dzień w tygodniu, a inne jadły regularnie w małych ilościach. I tym drugim, które jadły regularnie małe ilości, co jest przecież takie częste, bo pozwalamy sobie na przykład na deser po obiedzie, gdzie tego typu dieta. U tych dzieci regularnie jedzących mniejsze ilości próchnica była częstsza.
Tak, jak najbardziej. W ogóle podjadanie będzie szkodziło zębom, także ważne jest, żeby te odstępy między posiłkami były, no, u dzieci wiadomo, może 2-3 godzinne, ale u dorosłego to nawet mogą być 4-5 godzinne. Takie ciągłe podjadanie będzie powodowało, że dostarczamy zębom tak zwany substrat, czyli właśnie ten cukier z pokarmu, który będą metabolizować bakterie próchnicotwórcze, które w naszej jamie ustnej po prostu ciągle bytują. I bakterie, metabolizując cukry, będą wydzielały substancje, które będą szkodzić szkliwu, czyli to szkliwo będzie się początkowo rozpuszczać, będzie powstawała tak zwana plama próchnicowa, a kiedy ciągle ten proces i często właśnie zachodzi z powodu podjadania, to tworzy się ubytek, bo to nadwyrężone szkliwo odłamuje się i powstaje ubytek, czyli dziurka, w którą tym bardziej łatwo wchodzą bakterie, gromadzą się resztki pokarmowe i tak to jest takie błędne koło i ta próchnica, ta dziura w zębie się tworzy.